Powiem tak, jeden dzień nie minął. Jeden dzień nie minął, żebym już się mylił tragicznie. W sensie tragicznie. No nie, to nie ma nic tragicznego, ale powiedziałbym, że całkiem bardzo. <laughs> To się stało dosłownie, dosłownie dzisiaj. Dosłownie dzisiaj. No spoko, nie? No dobra, tu jest mało sprzedaży, ale tu, dobra, to co jeszcze Ci pokazać? Może, nie wiem, overtake'i Ci pokażę. No to overtake'i to. <laughs> No właśnie. Nic się tylko śmiać, w sensie, bo to jest dzień po tym, jak powiedziałem, nawet Racing Greeny poszły do góry, to jest dzień po tym, jak powiedziałem, że nie ma co się interesować glovesami, nożami i redami, po czym nagle wracamy na stare te. No i jakby, no tu, no <laughs> nawet to, tu też patrz, o, jeb, no. I co? I tu tak wie, no nawet Snow Leopardy, Minimal Wear, nawet to 5500 kosztuje, Chryste, panie. No, a było mniej, 4, więc jakby, no, co tu jeszcze? Turtle, no i w zasadzie można tak iść, Motoglovesy też, wszystkie, wszystkie, no to tak, no i co tam jeszcze jest? Polygony, Minimal Wear również, no spoko. Jakby ja nie mam pytań, nie? Nie mam pytań, nie mam pytań, nie mam pytań. Poszło do góry. Czy mnie to cieszy? No powiem tak, wracamy, wracamy z tym rynkiem, więc ja mogę się spodziewać tego, że pewnie jeżeli pójdą jeszcze jakieś przedmioty do góry, typu nie wiem, noże, typu jeszcze inne glovesy, bo no nie wszystkie poszły do góry, typu skrzynie, no to redy pójdą do góry, albo może inaczej, jak pójdą redy, a nie pójdą skrzynie, no to trzeba kupić skrzynię i to jest chyba bardzo proste wytłumaczenie całego biznesplanu, chyba całego wszystkiego, no, ale wszyscy widzieli. Niesamowity wynik, niesamowity wynik. Przykro mi trochę, bo dosłownie jeden dzień nie minął. A ze stickerami to my jeszcze pewnie możemy poczekać. Tu jeszcze się może wszystko stać. Tu jeszcze może być wszystko mega drogie, chociaż pospadały niektóre. A tak to co? No czekamy, czekamy chyba, ale a jakieś takie smoke outy? Też poszły do góry, bo nie sprawdzałem ich w sumie. 1900 to trochę tak. No to trochę, trochę, trochę smutno. Jeden dzień, jeden dzień, jeden dzień i wszystko, wszystko na odwrót. No cholera jasna.